Cześć, tu Babka z Majcy. W tym odcinku sprawdzamy, czy U jest podprzestrzenią wektorową V. Przyjmujemy, że przestrzeń wektorowa V jest nad ciałem K, gdzie K to jest zbiór liczb rzeczywistych, czyli skalary, które będziemy tam brać, należą do zbioru liczb rzeczywistych. Mała gwiazdka. Co musimy sprawdzić? Jakie dwie rzeczy musimy sprawdzić, jeżeli chcemy sprawdzić, czy U jest podprzestrzenią wektorową V? Chcemy sprawdzić, czy zero należy do U i dwa, czy dla każdych dwóch wektorów, powiedzmy U, V, które należą do U, i dla każdego, dla każdych dwóch skalarów z ciała K, gdzie u nas bierzemy ciało liczb rzeczywistych, kombinacja liniowa alfa U plus beta V należy do U. Jeśli te dwa warunki są spełnione, to U jest podprzestrzenią. I teraz mamy pięć zbiorów i chcemy sprawdzić, które z nich są podprzestrzeniami. I zdradzę Wam, że cztery są, a jedna, cztery nie są podprzestrzeniami, a jedna jest. Chyba tak, ale zaraz zobaczymy. Ok, bardzo lubię ten warunek, bo jeśli zero nie należy do U, to od razu wiemy, że U nie jest podprzestrzenią. Dlaczego o tym mówię? Bo właśnie to wykorzystamy w punkcie pierwszym. Zauważcie, że... To po pierwsze tu zapomniałam zamknąć. E, Zauważcie, że zero nie należy do U. A skoro zero nie należy do U, to U nie jest podprzestrzenią. E, Dlaczego zero nie należy do U? No sprawdzam zero, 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 zero. zero oczywiście chodzi o takie zero w R do czwartej, bo mamy V to jest R do czwartej. To tak, x by było zerem, x plus dwa y by było zerem, czyli y zero, ale tu mamy jedynkę, a tu mamy zero. Czyli widzimy, że taka czwórka nie należy do naszego U, bo w tym U to są takie czwórki, gdzie coś tam zachodzi na pierwszej, drugiej i ostatniej, ale najważniejsze dla nas teraz to jest, że na trzeciej współrzędnej jest jedynka. No to dobrze. To idziemy dalej. No to teraz mamy V, jest to przestrzeń wszystkich ciągów, gdzie wyrazy są rzeczywiste. I my bierzemy do naszego zbioru U wszystkie ciągi, które mają gra-, których granica jest większa bądź równa od zera. Ok. To my zrobimy... Aha, podamy tutaj też przykład, kontrprzykład e, taki, że to nie będzie e, zachodziło. Jak to wybierzemy? Weźmy ciąg jeden plus jedna enta, czyli xn to jest jeden plus jedna enta. Limes przy n dążącym do nieskończoności xn jest równe jeden. Czyli widzimy, że to jest większe bądź równe od zera, czyli ten nasz ciąg xn należy do naszego U. I teraz zobaczmy, alfa równa się minus jeden, beta równe zero, yn może być równe dowolne, jakieś jedna enta na przykład. Czyli yn, granica yn to też jest, yy, granica yn to jest zero, czyli yn też należy do naszego U. Yy, I teraz pytamy, czy alfa razy xn plus beta razy yn, ile to jest? No alfa to jest minus jeden, czyli będzie minus jeden razy ciąg xn to jest jeden plus jedna enta plus zero razy jedna enta. Minus jeden minus jedna enta. Granica tego minus jeden minus jedna enta jest równa minus jeden, a to jest mniejsze od zera. Z tego wynika, że alfa xn plus beta yn nie należy do naszego U, czyli nie jest to podprzestrzeń. Teraz mamy wielomiany, wielomiany, przestrzeń wszystkich wielomianów o współczynnikach rzeczywistych. I teraz pytanie, czyli jeżeli będziemy mieć stopień wielomianu W parzysty i weźmiemy dwa takie, to czy stopień na przykład sumy też będzie parzysty? Weźmy wielomian W od x, x do czwartej minus x i V od x minus x do czwartej plus dwa. Czy stopień wielomianu W i V jest parzysty? Tak. A teraz zobaczmy taką kombinację liniową, gdzie za alfa i beta przyjmuję jeden. No bo to miało być dla każdego alfa, beta jak wybiorę, więc weźmy sobie alfa, beta równe jeden. To czym będzie W od x plus V od x? W od x plus V od x jest równe minus x plus dwa. A stopień tego wielomianu nie jest parzysty, czyli W plus V nie należy do naszego U, czyli to też nie jest podprzestrzeń. To teraz mamy macierze wymiaru, e, macierze kwadratowe trzy na trzy nad ciałem liczb rzeczywistych, takie, że ich wyznaczniki są równe zero. E, I czy e, kombinacja liniowa takich dwóch macierzy, których wyznacznik jest zero, da nam macierz, której wyznacznik jest zero. Dobrze, to musimy trochę zmazać tablicę. Ja za chwilę wracam.
Ok, już jestem. To teraz weźmy taką macierz jeden, jeden, zero, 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 zero i macierz B też trzy na trzy, zero, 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 dwa, zero, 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 trzy. E, czy te macierze należą do U? No zobaczcie, że A, B należą do U, bo wyznacznik macierzy A to jest zero i wyznacznik macierzy B jest równy zero, a każda z nich jest wymiaru trzy na trzy. E, czyli zobaczmy teraz, czym jest macierz A plus B. To dodajemy. Mamy jeden, zero, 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 trzy, zero, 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 trzy. No to jest macierz trójkąta. To wyznacznik tej macierzy to jest iloczyn elementów na przekątnej. I to jest dziewięć, czyli widzimy, że macierz A plus B nie należy do naszego U. Czyli zrobiliśmy tu taką kombinację liniową, że za e, alfa wzięliśmy jeden i beta też wzięliśmy jeden. E, ich suma nie należy do U, czyli nie jest spełniony ten warunek, że dla każdej skalarów alfa, beta, alfa U plus beta V będzie należało do U. Zatem to też nie jest podprzestrzeń wektorowa przestrzeni V, gdzie to była przestrzeń V, przestrzeń macierzy kwadratowej wymiaru trzy na trzy, nad, y, gdzie współczynniki, y, gdzie elementy macierzy były liczbami rzeczywistymi. No to dobrze. Powiedziałam na początku tego odcinka, że mamy cztery y, zbiory, które nie są podprzestrzenią y, i jeden taki, który jest. To chyba tutaj wyjdzie. Dobra, po pierwsze sprawdzam pierwszy warunek. Czy zero, zero, zero należy do U? Tak, bo Z jest równe zero minus zero, czyli x minus y. Czyli tak, należy do U. No to teraz dwa. Kombinacja liniowa. Biorę jakieś U, niech to będzie x jeden, może lepiej y jeden, z jeden i V, x dwa, y dwa, z dwa, takie, że należą te trójki do U. I teraz sprawdźmy i jeszcze ustalmy jakieś alfa, beta liczby rzeczywiste. I teraz zobaczymy alfa razy U, czyli alfa razy x jeden, y jeden, z jeden plus beta razy V, czyli x dwa, y dwa, z dwa. Ja chcę, żeby to należało do U. Znaczy chcę. No sprawdzam, czy należy. Jak należy, to to będzie podprzestrzeń, bo pierwszy warunek jest spełniony. No to z działań w R do N mamy tak. Alfa x jeden plus beta x dwa, alfa y jeden plus beta y dwa i alfa z jeden plus alfa z dwa. I teraz pytanie, Czy to, co jest na trzeciej współrzędnej, to jest pierwsza minus druga. No ale zobaczcie, co wiem o Z jeden? Wiem, że Z jeden to jest x jeden minus y jeden. Skąd to wiem? No wiem to stąd, że ta trójka należała do U, czyli musiał być spełniony ten warunek. Co wiem o Z dwa? Wiem, że Z dwa to jest x dwa minus y dwa. Stąd z założenia wiem, że alfa Z jeden, czyli to, co jest tutaj, to jest tak. Alfa, alfa razy Z jeden, czyli alfa x jeden minus y jeden plus alfa, nie, nie, to miało być b, tu jest beta, plus beta razy Z dwa, czyli x dwa minus y dwa. A chcemy, żeby to było pierwsza współrzędna minus druga współrzędna. Czy to się zgadza? Będzie tak, alfa x jeden minus y jeden plus beta x dwa minus y dwa. Tak, zgadza się. Czyli tak spełniony jest ten warunek. Drugi spełniony jest pierwszy, więc nasza U to jest podprzestrzeń wektorowa przestrzeni R do trzeciej.